Siemaneczko widzowie, z tej strony Huber Tinioooo, witam was w drugim odcinku Schedule One. Pierwszy odcinek już jest na kanale. <clears throat> Dzisiaj sadzimy. Na TikToka wleciał nowy TikTok, który zdobędzie, jeżeli zdobędzie ileś tam polubień, tyle musimy wysadzić zioła. Na chwilę obecną nie ma go za dużo. Nie ma za dużo, ale mam nadzieję, że damy radę do niedzieli. Bo w niedzielę się widzimy i wtedy też sadzimy. Dobra, tutaj nam rośnie zioło. Tutaj nam rośnie też zioło. OG Kush. Dobra. Jep. Natera. Deal. Tak. Natera. Wszyscy, wszyscy. Dobra, szybko ogarniemy ich. Szybko im sprzedamy trochę kraku. Choć nie wiem, czy wystarczy, w sensie kraku, trochę zioła. Chyba nie styknie. Bo ktoś chce... Dobra, no bo to nie idziemy, bo ktoś tu chce gdzieś. O, ten ziomek dopiero idzie. Siema, byku, trzymaj. Pytanie teraz, czy potencjal customer to jest jakaś typiara, czy to jest ta typiara? To nie jest ta typiara. Tu jest gdzieś ta typiara w takim wypadku. Nie wiem, czy to nie jest typiara stąd. To jest typiara stąd. Sprawdzaj. <clears throat> New customer. Dobra. Jak to wygląda tutaj w środku z naszymi rzeczami? Nasze sadzonki 54%, no powoli se rosną. Szybko sobie zasejwujemy grę w międzyczasie i pójdziemy zobaczyć, ile kosztuje stół do mieszania, tak? Chyba stół do mieszania. Chyba stół do mieszania. To nie... To jest chyba ten. 500 kosztuje. Dobra. 500 kosztuje. My zaraz będziemy mieli 500. To jest policjant. Dobra, ale pierw... A, bo my chcemy zbodyszerować, ta? Bo raczej nic nie mam. Kij baseballowy jest ogólnie legalny, ale...
Musimy mieć friendly ship status, tak? Dobra. Jak to tu wygląda? 73%. A czy my to możemy sobie podlać? Możemy. Możemy sobie to jeszcze dodatkowo podlać. Myślałem, że nie da rady, ale na szczęście da radę. Ciekawe, czy to wpływa jakoś na rozwój naszych sadzonek. Choć nie mam pojęcia. Choć nie mam pojęcia. Dobra. Pójdziemy sobie szybko spać. <clears throat> No, kontynuuj, kontynuuj. A, potrzebuję te nożyczki. Gdzie są moje nożyczki? Tu są nożyczki. Git. <clears throat> Proszę mi to pokazać. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Ej, widzowie. Widzowie z YouTube'a. Takie pytanie. Czy wy chcecie długie odcinki z tej serii? Czy wolicie krótsze? Wolicie te po tam godzinę, czy półtorej chyba nawet ten ostatni trwał, ten najnowszy. Czy wolimy po... no w mniejszym czasie. Czy wolimy krótsze odcinki? To jest pytanie do widzów z YouTube'a. Oni sobie tam odpowiedzą, nie? Git. Mamy ogarnięte, teraz pakujemy. Zostawcie followa na Twitchu, link w opisie. Ej, halo, kto to nagrywa? Bym, cyk, cyk. Dobra, to mogę zostawić na razie te gramy. Wszystko, wszystko, git. A, bo to tu gdzieś było, tylko sobie wpłacę gotówkę. Proszę zdepozytować mi wszystko. I git. Lecimy sobie tu. Tu kupimy tak. I teraz wrzucamy sobie... To potrzebuję. Z 50 styknie, styknie. I mamy ten mix station. Będziemy mogli teraz miksować. Teraz możemy sobie miksować nasz towar.
Tu mogę sobie wrzucić. Tu sobie dupniemy Mix Station. Tu. Tu nie, tu. Dobra, niech będzie tu. Tu też nie. Gdzie ja bym to postawił? Dobra, damy to tu, no. To mogę usunąć i dać, nie wiem. Gdzieś tu, o. Tu sięgnę, sięgnę. Git. Git, git, git. Teraz sobie spakujemy to jeszcze na szybko. Git. Posłuchaj mnie, ziomki, moje mordeczki. Deal. A, ciebie też muszę. OG Kush, OG Kush. Jeszcze jeden. Słuchaj, z chęcią. Jeszcze ktoś? Git, to sobie wrzucimy. Idziemy na nasz pierwszy target. Siema, Rudy. Dobra, widziałem coś. Się go wystraszyłem. Potrzebujesz tylko 5. Git. I trzecia osoba jest gdzieś tam. Czy to będzie tu? Nie będzie tu, chyba będzie tam za ścianą na parkingu. Tak, tak, tak. To będzie gdzieś tu. Gdzieś tu? Gdzieś tu, o. Czy to będzie w ogóle za tą ścianą? To jest za tą ścianą. Dobra, jeszcze szybko ustawienia. Chcę trochę zmniejszę może jednak tą muzykę. Git. Git. No. 4. To mi się podoba. Git, git, git. Kiedyś gdzieś stała jakaś typiara. Tylko nie wiem, gdzie to było. Gdzieś tam chyba. Chyba gdzieś tam. Z tym nie mogę zagadać. Nie no, potrzebuję zwykły sklep. Ta typiara? Nie, to nie ta typiara. Wszystko jasne. Muszę iść do Gasmartu po prostu, o to chodzi. Tak, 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 o to mi chodziło.
Daj mi, daj mi, daj mi paracetamol. Daj mi ten paracetamol. A tu też tylko w banku mogę płacić. Jest tu gdzieś bankomat w sklepie? Tu jest za sklepem. Git, ogarnięte. Dobra, daj 10 sztuk. Idę to miksować i będę to sprzedawał ludziom teraz. Dobra, tylko ja tu potrzebuję zwykły kurz. A tu muszę ten odpakować. Unpack. Git. Jeszcze w motelu? Nie, to ja już nie. To ja już nie. To już mi się tu, wiesz, powodzi. Ja już tutaj zobacz, czy to, o, miksuję se mikserem. Oj, miksuj to miksuj. Dobra, to się miksuje, a ja sobie mogę to zebrać w międzyczasie. Git. Git, to sobie zebrałem teraz. Dobra, jak to nazywamy? Paracetamolia. Tak to damy, git. Tutaj to było. Paracetamolia. Ale ono uzależnia i tak dobrze, nie? Top tata, gdzie jest top tata? Siema, byku.
Mm.
Masz dla mnie siano, nie? Dzięki. No nie mam nigdzie na mapie tego? Mam na mapie, zobacz, tam jest, o. W sensie na tym. Dobra, Nelson.
Git, ogarnij się tam. Tam nie idę. Dobra, to się później ogarnie. Ogarnąłbym sobie szybko jeszcze tych. Co ty chcesz? Słuchaj, ogarniemy to. Co ty chcesz? A, to mi te dałeś sadzonki teraz. 4 OG. Nie mam OG spakowane. Ale tu gdzieś był Top Tato. Tu jest Top Tato. Top tatuażysta w mieście. Tu gdzieś były, o. Nasionka. Git, git, git. O, to syf. Będzie trzeba posprzątać. Git. Mamy to. To sobie zostawię. I sobie pójdę do mojego klienta, który jest gdzieś tam. 3 razy paracetamol. Nie mam jeszcze. Nie mam jeszcze tyle. Dobra. To sobie zasejwuję. Se pójdę szybko spać. Git. Pójdę sobie spłacę tego ziuta, który jest gdzieś tu, o. 300, masz. Git, git, git. Dobra. Jeszcze jak nie mam żadnych tych, co to spakuję. Pomiksuję z Viagrą, bo Viagrach, z tego co pamiętam, to najlepiej idzie. <clears throat> Ale jeszcze tu masz czym to miksować. Dobra, weź mi pakuj tego trochę. Z 5. Git. A ja potrzebuję chyba z dwie, nie? Saszety, ta. Potrzebuję z dwie saszety na to. Git. To mogę wrzucić i tak z powrotem. Przydałoby się posadzić jeszcze. Nie mam czasu teraz na sadzenie. Muszę to polecieć sprzedać na szybko. Ktoś ode mnie chciał. Siema, siema, Ciutek. Słyszałem, że chcesz trochę paracetamolu. Masz. Masz.
Dobra, ja muszę tu przyjść i posadzić. Git, i daj mi jeszcze tę konewkę. Czy muszę gdzieś walnąć soli? Nie muszę. Git, to mamy. Teraz co oni chcą? OG Kush. Jep. Jeszcze ty chciałeś OG Kush. Git. Git, git, git. Gdzie jest ten ziutek? Ten ziutek tu jest. Siema, warecie. 4 chciałeś, masz. Jeszcze jeden jest gdzieś tam. Do roboty, wariacie, idziesz? Zjarać. Tu masz. Nie dam ci tego. No posmakuj se, posmakuj se. Dobra. Dobra, idę sobie ogarnąć na szybko to w takim wypadku. Na szybko sobie to ogarnę, to jest gadanie. To nie tu. Gdzieś tu. Nie muszę... Co ty chciałeś? Ile ty chcesz? Dwie sztuki, git. To mam tylko jedną. Dla właśnie tego ziutka ostatni ten kurs. Co im nie mam już tego. Wreszcie coś wiszę? Nic ci nie wiszę, git. Git, to dobrze, że mu nic nie wiszę. W takim wypadku zdepozytuję wszystko. Mam 1400. Czekaj, I teraz potrzebuję tej soli trochę. Daj 10. Tego. I daj tego z... Faktycznie nie starczy miejsca w inwentory. Dobra, tu sobie mogę wrzucić te saszety. Saszety sobie mogę wrzucić tu. Te nasionka sobie mogę wrzucić tu. Tu sól sobie mogę wrzucić. Teraz tu mogę wrzucić to. To też. Ale daj mi nożyczki. Tam to jeszcze rośnie, rozumiem. Myślałem, że to zeschło.
Git. Poszedłbym sobie teraz po paracetamol. Gasmart. Yo. Potrzebuję... O, Viagrę. Dzięki. Teraz. Tutaj sobie wrzucam Viagrę. Więcej nie wejdzie. Dobra. Sobie wrzucę to. Wezmę sobie ten kurz, co tu mam. To już jest. Git. Jeszcze jedno gdzieś tu było. Git, teraz Mix Station. Aha, no ja teraz ja to wszystko muszę jeszcze wrzucić. Git. Ogarnięte. Pod tabem muszę sobie wziąć produkt. To sobie muszę wywalić. Nie dealers, tylko produkt. Dobra. Viagrotank. Tak to nazwiemy. Produkt. O, to ma dobre uzależnienie. Git. Mamy Viagrotanka. Jak to brzmi Viagrotank? Już nic tu nie wejdzie, dobra. Idę spać. Git. Git, git. Pokaż mi teraz tu. To wszystko usuń. Pokaż mi to. Idziemy mu rzucić temu pod trójką 20 wiagrotanków. Benjamin is out dealer. Okej, posłuchaj mnie, chodź tu.
Mm.
Benjamin.
Mm.
Słuchaj, mam coś dla ciebie, nowy towar. I masz jeszcze dwie tego. Thanks, bros. Spoko, spoko. No problemos. Git, teraz możemy wyjść tu z produkcji z tego.
Pójdę sobie jeszcze szybko ogarnę ten na śmieci. Hello. Gdzie jest teraz to na śmieci? Tu jest to na śmieci. Git, dzięki wariacie. A, dałbyś jeszcze worek w sumie. W sumie dałbyś jeszcze worek. Daj jeden worek. Dzięki. Git. To sobie pakujemy. Robimy tak. Pik, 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 pik. Dużo lepiej się z tym działa. Dużo szybciej. Dużo szybciej to idzie. Da się rzucać tymi workami. Fajne, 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 że da się rzucać workami. Daj te siano. Daj te siano. Idziemy sobie jeszcze resztę podnieść, pozbierać. Git. Ogarnięte. Światło mi zgaś. Idę to jeszcze sobie wyrzucić do śmieci. Nie no. Jeszcze przypadkiem sobie wziąłem ten worek. Git, to mamy ogarnięte. Git. OG Kush, Soral, OG Kush. Git, i to by też muszę odmówić. To by nie muszę już odmawiać. Git. I teraz w tabie musimy dać produkty. Dajemy to. Dobra. Trzymajcie się, widzowie. Na dzisiaj to koniec z tego odcinka. Zapraszam wszystkich oczywiście na Twitcha. Na Twitchu już jest całość. Więc trzymajcie się, widzowie. Do następnego. Cześć.